Kim jest Bosorka? To czarownica z pogranicza, która ma coś nam do powiedzenia dzisiaj, teraz. Witajcie w kolejnym odcinku programu Mniej więcej o poezji. W tym cyklu na kanale książkowym zajmujemy się najnowszą poezją. Dzisiaj weźmiemy się za <clears throat> debiut poetycki Katarzyny Szwedy pod tytułem Bosorka. Jest to książka wydana w ramach pracowni pierwszej książki Biura Literackiego. Katarzyna Szweda jest laureatką właśnie tej pracowni. No i w 2020 roku ukazał się jej debiut. Bosorka jest łemkowską czarownicą, wiedźmą, kobietą, która ma kontakt no, z siłami wyższymi, ale która również jest wykluczona poprzez ten kontakt ze swojej społeczności. Bosorka pojawia się w tej książce powielokroć, powraca, tak jak Wisłoka, rzeka wijąca się po terenie, w którym właśnie zamieszkują bohaterowie tej książki. Jest to rzecz o łemkowskiej tożsamości, o poszukiwaniu tej tożsamości, no i właściwie też o stracie swojej ojczyzny. Echa akcji Wisła są tutaj słyszalne, ale jednak nie jest to książka tylko i wyłącznie osadzona w kontekście historycznym. Jest tutaj dużo śladów właśnie tego, co minione, a więc przeszłość odgrywa tutaj najistotniejszą rolę, ale jest to taka przeszłość o potencjale wywrotowym, który w jakimś sensie jest użyteczny dzisiaj. Dlatego też wiersze z tej książki jawią się nam w jakimś sensie feministycznie. Są tu historie kobiet, które praczek, często właśnie to praczki pojawiają się w tych wierszach, ale też i kobiet zajętych codziennymi rytuałami, zwykłymi czynnościami, jak i również tymi bardziej obrzędowymi sprawami. No i przez to wszystko kobiety opisywane w tych wierszach zyskują pewną pewną moc. Moc, która jest dzisiaj dla nas czytelna. Dzisiaj szczególnie w tych czasach, kiedy sytuacja kobiet wciąż no, wymaga interwencji pewnej, pewnego usprawnienia. Katarzyna Szweda nie daje nam publicystycznych recept. Jej poezja jest mocno zmetaforyzowana, jest w jakimś sensie zanurzona w takim czasie mitu, w czasie wiecznego teraz. Ale to wszystko nie przeszkadza w tym, abyśmy mogli odczytać te wiersze również jako użyteczne dla naszej współczesności. Na czużyni. Miejscowy Bóg smarował im smalcem grubą pajdę chleba. Leżeli w potokach, żeby się oczyścić z pamięci. Nawiedzała ich jak cień, który się nie skracał, sznur, który się wydłużał. Kieszenie wypchali na tęsknotę ziarnem. Młodym zalepiali żywicą usta. Nie będziesz brał cudzej ziemi za własną, nie będziesz miał innego domu poza tamtym jedynym. Stawały się przepowiednie jak w noc kupały. Takie bajki opowiadali dzieciom przed snem, żeby rano, gdy otworzą oczy, nigdy nie były na swoim. Katarzyna Szweda jest również fotografką i ten tom został zilustrowany wspaniałymi fotografiami wykonanymi właśnie przez samą autorkę w technice analogowej. Autorka tego tomu mieszka w Krakowie, jest również stypendystką miasta Krakowa. No i zajmuje się właśnie swoją łemkowską tożsamością prywatnie. Jej dziadek był Łemkiem. No i autorka próbuje dotrzeć do tych właśnie pokładów swojej tożsamości rodzinnej. Bosorka jest też książką, która właśnie mówi nam o stracie, mówi nam o tym, co minione, co w jakimś sensie upomina się wciąż o opamiętanie. Ja serdecznie Wam polecam tę książkę, nie tylko ze względu na te fotografie, ale również za te wiersze, które oprócz tego, że powiedziałem, że są takie dosyć plastyczne w tej warstwie obrazowej, to jeszcze są bardzo ciekawe w warstwie leksykalnej, ponieważ znajdziemy tutaj właśnie słowa, które są dla nas w jakimś sensie bliskie, a z drugiej strony obce.